Moi drodzy, co może być lepszego niż wskrzeszona legenda, bo przecież kochamy te wszystkie wspaniałe dokonania. I dlatego dzisiaj w kolejnym odcinku Retro versus Modern mamy prawdziwą legendę. Hondę Africa Twin. Stara i nowa. Kochani, dzisiaj mało kto pamięta, kiedy tak naprawdę Africa Twin wygrywała w rajdzie Paryż-Dakar, bo przecież to jest pierwsze skojarzenie, jakie nam przychodzi na myśl, nawet jak zobaczymy tą najnowszą, która stoi po mojej prawej. W moim przynajmniej odczuciu jest to tak, jakby ta Afryka wygrywała w latach dziewięćdziesiątych, czyli tak z piętnaście lat temu. Rzeczywistość jest zgoła odmienna i Afryka zbudowała swoją legendę bardzo, bardzo dawno temu, jeszcze w połowie lat osiemdziesiątych, kiedy była absolutnie bezkonkurencyjna. Nie będę dzisiaj o tym opowiadał, dlatego że na kanale jest film o legendach Dakaru i o Afryce Twin, o królowej. To, co chcę dzisiaj poruszyć, to tak naprawdę chcę opowiedzieć troszkę o ścieżce, jaką przeszła Honda z modelem Africa Twin od lat osiemdziesiątych przez lata dziewięćdziesiąte po współczesność, bo to jest niesamowite, jak te motocykle łączą z jednej strony koncept, wspólne D N A, nazwę, design poniekąd i, i, i wiecie, i ten klimat, a z drugiej strony to, jak daleko to wszystko zaszło, po prostu urywa łeb. To, co mamy tutaj, to Africa Twin R D zero cztery, dziewięćdziesiąty drugi rok. I ta konkretna właśnie wygrała dziewiątą edycję Rajdu Latarników. E, I uwierzcie mi, że musiałem trochę się nabiegać, naprosić, a nawet włazić komuś na plecy, tylko po to, żeby ten motocykl dzisiaj tutaj mieć do nagrania. Africa Twin swoje największe sukcesy święciła rajdowe, wyścigowe. Święciła oczywiście w połowie lat osiemdziesiątych, ale bardzo szybko Japończycy zrozumieli, że za sukcesem sportowym należy pociągnąć sukces sprzedażowy i stworzyli motocykl, który można było kupić. Afryka w Polsce sprzedawała się rewelacyjnie. Po dziś dzień ceny Afryki przecież trzymają absurdalny wręcz poziom. Jak się okazuje, można mieć naprawdę starego chrupka i dalej dawać nim na maksa czadu.
Afryka oczywiście zaczynała jako nieco motocykl z mniejszym silnikiem, e, potem dostała piec o pojemności siedemset pięćdziesiąt centymetrów, po drodze ewoluowała, po R D zero cztery była R D zero siedem, e, gdzieś pod koniec dwudziestego wieku Honda jakby troszkę się zagubiła. I chyba nie miała pomysłu do końca na kontynuowanie, e, legendy, kontynuowanie, e, całej tej linii. Na szczęście kilkanaście lat później wrócili po rozum do głowy. Pamiętam, że jak w dwa tysiące szesnastym roku wyszła C R F tysiąc Africa Twin, z jednej strony wszyscy na maksa się cieszyli, że Africa Twin wraca. Pamiętam te filmiki, gdzie, e, wszyscy, Honda nas teasowała tymi okrągłymi oczkami, e, tą podobną stylistyką, tym malowaniem nawiązującym absolutnie do legendy, ale z drugiej strony, przyznajcie się, połowa z Was jojczała, że ten motocykl już nie ma widlastej dwójki. Ma dalej dwa cylindry, ale niestety w rzędzie. Niestety albo stety, bo ja osobiście ten silnik uwielbiam. X R V siedemset pięćdziesiąt była wspaniała, była cudowna, natomiast należy już do tamtej epoki. C R F-a, jak się pojawiła, naprawdę wzbudziła wielkie zainteresowanie, e, wygląda obłędnie i jeździ naprawdę też całkiem nieźle. Ale to, co mamy tu, to już kolejna generacja, bo to jest tysiąc sto, w dodatku w automacie, co dla niejednego jest herezją, dla mnie osobiście też, ja wolę mieć tutaj, wiecie, <laughs> pod paluszkiem co nieco. Elektroniczne zawieszenie, automatyczne, masa elektroniki, wspaniały motocykl. Tylko pytanie, czy poza nazwą i poza stylistyką i poza, y, schematami kolorów, poza malowaniem, poza tym wszystkim, ile ona tak naprawdę dzieli, y, wspólnego ze starą Afryką Twin, ile jest dziedzictwa w tym nowym motocyklu. Stara Africa Twin, mimo bycia motocyklem w pełni cywilnym, była motocyklem absolutnie terenowym na tamte standardy. Dzisiaj, jeśli pomyślicie o enduro, to jest nie do pomyślenia, żeby coś ważyło ćwierć tony, yy, i było tak obszerne, ale wtedy tak budowano motocykle. I motocykl, który mogliście nabyć i jeździć nim drogowo, był motocyklem terenowym, naprawdę terenowym. Jak to wygląda dzisiaj? C R F A tysiąc sto jest motocyklem imponującym i tak jak jest imponująca, tak jest przytłaczająca. I, yy, słuchajcie, ja wiem, um, Kirian Mirabet wyczynia swoją C R F-ą absurdalne rzeczy, ale spójrzmy prawdzie w oczy. Dzisiaj C R F A ewoluowała do poziomu przepięknego, komfortowego, wielkiego motocykla turystycznego. Jeśli szukacie czegoś, co będzie zasuwało tysiące kilometrów po to, żeby tam sobie zjechać gdzieś w dalekich krajach na fajne drogi szutrowe i też nie mieć w tym miejscu kompleksów, bo te zawieszenia, prześwity, wielkie koła, absolutnie miodny piec, który w niej uwielbiam, robią tam robotę, to to jest tego typu motocykl.
Legenda ewoluuje. Nie żyjemy cały czas w latach osiemdziesiątych, czasy są inne i dzisiaj Honda wygląda kompletnie inaczej. Jest wspaniałym, terenowo-turystycznym motocyklem. Czy jest tak legendarna jak oryginał? Nie i nigdy nie będzie, dlatego że nie startuje w rajdzie Dakar, ale też nie musi. Honda ma kompletnie inne em, motocykle do tych zadań, bo też i czasy się zmieniły. A legenda, retro, teraz modern, może żyć, wiecie, w naszych wyobrażeniach, w naszych myślach na temat tych motocykli, w tym jak one wyglądają, w tym jak one jeżdżą. I uważam, że to jest świetne. Jeśli macie starą Afrykę albo nową Afrykę, piszcie w komentarzach. Jestem ciekaw, jak Wam się jeździ, co na ich temat myślicie i widzimy się w kolejnym odcinku Retro versus Modern. Trzymajcie się, cześć! Postscriptum. W ogóle to ten odcinek nie powstałby, gdyby nie Zbyszek i Kasia, i z nimi widzę się w Czemiernikach, bo muszę im pokazać mieścinę, wioskę, która jest pierwowzorem Wilkowyjów. Yy, nara!